W ciągu minionego weekendu na terenie naszego powiatu z wizytą przebywała grupa ukraińskich dziennikarzy. Ich przyjazd do Polski był częścią projektu Ważne Decyzje z Zimną Głową, finansowanego przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych w ramach programu Polska Pomoc dwa tysiące dziewięć. W piątek siódmego sierpnia ludzie mediów spotkali się z władzami Dzierżoniowa.
Wśród gości są przedstawiciele trzech telewizji ogólnopaństwowych i regionalnych z Ukrainy, dziennikarze gazet, magazynów, dziennikarze radiowi i przedstawicielka jednego portalu internetowego. Są to dziennikarze, którzy przysłali swoje materiały na konkurs wiedzy na temat Unii Europejskiej oraz NATO.
Przedmiotem zainteresowania grupy było funkcjonowanie samorządu lokalnego i społeczności żyjącej na tym terenie. Goście z Ukrainy w Polsce przebywali równo przez tydzień. Wcześniej odwiedzili na przykład Kraków, by pod Wawelem spotkać się z władzami miasta i przedstawicielami instytucji zajmujących się problematyką Unii Europejskiej i NATO.
Byliśmy wczoraj we Wrocławiu, mieliśmy spotkanie z przedstawicielami Urzędu Miasta, z przedstawicielami Kolegium Europy Wschodniej oraz programu Teraz Wrocław. Na dzisiaj jest zaplanowany Dzierżoniów, spotkanie z samorządem lokalnym, później z telewizją sudecką. Później jedziemy do Walimia zwiedzać obiekt sztolni walimskich sfinansowany z programu Phare Studer.
Kolejnym punktem pobytu dziennikarzy z zamiedzy na naszym terenie było spotkanie ze swoimi kolegami po fachu, czyli telewizją sudecką. Goście zapoznali się ze szczegółami funkcjonowania mediów lokalnych na naszym terenie w kontekście gospodarczym czy politycznym. Wszystkie omawiane tematy ogniskowały jednak wokół jednostek samorządowych.
Najbardziej nas interesuje możliwości, które samorząd ma dla kreowania rozwoju wspólnot lokalnych. Reforma samorządowa, która została przeprowadzona w Polsce w dwóch etapach, najpierw samorządu na poziomie lokalnym, a później powiatowym i samorządowym, jest bardzo dobrym wzorem dla Ukrainy. Ten poziom decydowania o sprawach lokalnych, który jest w Polsce, jest naprawdę znakomitym przykładem, na którym trzeba się wzorować w Ukrainie.
Jednym z kroków, który ma umożliwić taki stan rzeczy, są właśnie podobne wizyty. W trakcie jej trwania uczestnicy mogli zasięgnąć wielu przydatnych informacji i zadawać niezliczone pytania odnośnie nurtujących ich kwestii. Po Dzierżoniowie i Bielawie grupa udała się do Lasocina na odbywający się tam przegląd filmowy.
W przepięknej scenerii gór i lasów odbył się piąty już Pieszycki Przegląd Filmowy. W dniach szóstego i siódmego sierpnia gospodarstwo Cicha Woda w Lasocinie gwarantowało szereg atrakcji. Zanim rozpoczęło się główne stadium imprezy, projekcje filmowe, uczestnicy mieli możliwość obejrzenia prezentacji zdjęć z wycieczek, wypraw i podróży przewodnika sudeckiego Tomasza Śnieżka z okazji przejścia przez niego na górskich szlakach dziesięciotysięcznego już kilometra. Po pokazie goście trwali już tylko w oczekiwaniu na projekcję. Na tegoroczny przegląd wyselekcjonowane zostały filmy krótkometrażowe Fantastic Film Festival oraz Sopot Film Festival, a na punkt kulminacyjny piątkowego wieczoru organizatorzy przygotowali prezentację wielokrotnie obsypywanego nagrodami filmu Mała Moskwa.
Staramy się co roku układać w ten sposób program, żeby właśnie coś niezależne formy, jakieś nowe trendy też w kinie i w twórczości filmowej, a przy okazji pokazujemy też duże formaty, jak dzisiaj na przykład Mała Moskwa. No jest to ciekawa oferta też spędzenia wolnego czasu. Łączymy kilka rzeczy, bo przemieszczamy, zmieniamy przestrzeń, tak? Przyjeżdżamy z miasta na wieś, jesteśmy w górach, możemy też coś smacznego zjeść i przy okazji obejrzeć ciekawe kino, formy kino, niezale- kino niezależne, coś co na co dzień ciężko zobaczyć i w telewizji, i w kinie.
Impreza już od czterech lat cieszy się sporym zainteresowaniem. Jej domeną jest relaks w miejscu wolnym od zgiełku codzienności, na wolnym powietrzu, w filmowej scenerii.
Impreza ma stały charakter, to znaczy są dwa dni, kiedy pokazujemy filmy. E, repertuar dobieramy tak, aby były filmy pełnometrażowe oraz zestawy krótkich filmów, e, takich ciekawych, które można sobie oglądać też i przekąszać coś albo popijać piwko i, i, i można nawet jeden czy dwa filmy przegapić, natomiast całość i tak pozostanie w pamięci.
W tym roku w imprezie uczestniczyli także ukraińscy goście, którzy odwiedzili nasze tereny już nie po raz pierwszy w ramach programu Polska Pomoc dwa tysiące dziewięć.
Kino jest moją pasją i to jest jedna z przyczyn, dlaczego w ramach tego programu właśnie dzisiaj tu jesteśmy. Trzeba powiedzieć, że tu większość ludzi, którzy są w tej grupie, chociaż zarabiają na życie dziennikarstwem, ale też są pasjonatami kina.
I would say that I feel perfectly fine. I feel like at home.
Muszę powiedzieć, że czuję się tu naprawdę dobrze, jak w domu.
You know, it's very cozy place, so I really do enjoy spending time here.
To miejsce jest bardzo przyjemne, dlatego cieszę się, że spędzam tu czas. Bardzo lubię polskie kino.
I enjoy Polish cinema films.
Jeśli lepiej rozumiałabym język polski, bez wątpienia podobałoby mi się ono jeszcze bardziej.
If I would understand Polish better, I would enjoy Polish films more.
Oprócz zagranicznych gości, okolicznym fanom dobrego kina filmowa atmosfera także szczególnie się udzieliła. Wszyscy z niecierpliwością czekali na projekcję Małej Moskwy, spędzając piątkowy wieczór w gronie przyjaciół czy rodziny.
Oglądały Panie już film Mała Moskwa?
Właśnie jesteśmy bardzo ciekawe.
Przyjechałyśmy. Po raz pierwszy na tego typu imprezie?
Po raz trzeci.
Co się Państwu tak podoba, że witacie tutaj po raz kolejny?
To, że impreza na świeżym powietrzu, że fajne filmy, fajni ludzie.
Interesuję się kinem, szczególnie polskim kinem, dlatego tutaj przyjechałem, bo słyszałem, że będzie projekcja ciekawych filmów, zapowiedzi, dlatego jestem bardzo ciekawy tego, co za chwilę nastąpi.
Impreza jak zwykle co roku bardzo dobrze zorganizowana, w idealnym miejscu jak na festiwal film, filmowy. Trochę nietypowo, ale to ma też swój urok.
Co czyni to miejsce tak wyjątkowe?
Pewno góry, góry plus filmy to to, co każdy fan filmów powinien tutaj zobaczyć.
Następnego dnia, w sobotę, na miłośników kina czekało także szereg atrakcji. Tego dnia bowiem prezentowany był film realizowany w plenerach Gór Sowich jedenasty Nie uciekaj Roberta Wrzoska. Piąty Pieszycki Przegląd już za nami. Jego fani zapewne z niecierpliwością czekają już na kolejną tego typu imprezę, która z pewnością odbędzie się już za rok.